Święta u Joanny Przetakiewicz. Cena zastawy stołowej zwala z nóg. Joanna Przetakiewicz znów przyjmuje gości. Założycielka Lamani i fanka luksusu nie omieszkała pochwalić się na Instagramie swoim świątecznym stołem. Życzyła też swoim fanom miłości, przyjaźni i uśmiechu. Jak się okazuje, cena niektórych elementów zastawy stołowej, którą pokazała Przetakiewicz, może zwalić z nóg. Luksusowe święta u Joanny Przetakiewicz. Bizneswoman nie oszczędzała na zastawie dla gości. Swoim świątecznym stołem. Dwa kubki za 4300 zł. U Joanny Przetakiewicz była Wielkanoc na bogato. Życzyła też swoim fanom więzi, bliskich relacji ze sobą i tymi najważniejszymi, bezwarunkowej przyjaźni i miłości, czułości i troski. Szczerych rozmów, beztroski, humoru, śmiechu, spokoju. Okazuje się, że cena niektórych elementów zastawy stołowej, którą pokazała Przetakiewicz, może zwalić z nóg. Jak pisze Plotek, na stole bizneswoman widać kubki z motywem złotego węża od firmy Artel, a dwa takie kubki kosztują aż 4300 zł. Było warto? Zobacz zdjęcia z wielkanocnego śniadania u Joanny Przetakiewicz i oceń sam.